Społeczeństwo ma prawo stosować obywatelskie nieposłuszeństwo, gdy władza rażąco narusza konstytucję, prawa człowieka lub podstawowe zasady państwa prawa.
A legalne środki sprzeciwu, wybory, sądy, petycje, protesty lub zablokowane, klasyczne warunki uznawane.
Są nieskuteczne.
W demokracjach naruszenie praw podstawowych lub porządku konstytucyjnego, brak realnej ochrony prawnej po stronie państwa. Działania obywateli są jawne, pokojowe i proporcjonalne. Celem jest przywrócenie prawa, a nie prywatna korzyść. Gotowość poniesienia konsekwencji prawnych jako elementu nacisku moralnego.
A zatem obywatelskie nieposłuszeństwo
Jest uprawnione,
gdy państwo przestaje działać
zgodnie z własnym prawem, a obywatele nie mają już skutecznych, legalnych narzędzi obrony swoich praw.
I co teraz? Polacy Co teraz?